Siemano, ja jestem Cwaniak, a to jest Call of Duty Go Black Ops. Nagrywam zaraz jeden po drugim. What? Jak on się tak szybko tam znalazł? Cóż, pierwszy fail był, jak zwykle. Niestety. Chciałbym taką jedną rundę przetrwać bez zadnięcia.
One down.
Ja, y.
Gun down, stand by.
Serio? Serio? Serio?
Kill confirmed.
Kurde, rzucają po, po...
Nikt tak.
Rzucają... Kurde. Rzucają gdzieś po chmurach te granaty.
Get moving. Changing. Hostile contact.
Aha, pięknie, pięknie, pięknie.
Fire up.
Pójdzie do góry czy nie? Chyba nie.
Care package inbound. Hunter killer drone deployed.
Shooter down. Tac reload. Top it off. On your feet.
Hunter killer drone deployed.
A lol. Się bardziej skupiam na grze. A właśnie, i przypominam o, o tej serii, co chcę zrobić. Piszecie w komentarzach, chcę być w serii i po prostu biorę do, do tej serii kogoś. I może nagrać ze mną jeden, jeden tam odcinek, czy tam dwa. Na przykład tam z Minecrafta, czy z czego będzie życzył, czy tam z Black Opsa, z Ghosta, nie wiem. Po prostu napiszę z jakiejś gry, co by chciał, ja piszę, czy mam dostęp i mam dostęp do tej gry, to możemy coś nagrać razem. Tak, chciałem tylko taką serię zrobić.
Tac reload. Gun down, stand by.
Się skampił.
Hostile contact. Changing.
Ho, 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 się rzucili na mnie. Ajajaj, nie, nie mogę się tak obrócić bardzo. Trochę ciężko było.
Ej, jaj, z boku jeszcze. Kurde, nie lubię tak. Strzelam do jednego, to nagle drugi gość wybiega i mnie zabija. Chamskie. Musiałem się przekąpić, musiałem.
We're winning this fight.
Aha. No ale najgorszy nie jestem. Nie o to chodzi. Kurde.
Got a threat.
A to nasz? What? Jak? Lol. Co to było? Żem ładnie sfailował. Mhm. No. Wiecie co? Pobawimy się w snajpera. Ja się lubię od czasu do czasu w snajpera pobawić. To żeśmy się pobawili? <laughs> Nie. Okej. Mamy staty szesnaście na trzynaście. Nie jest dobrze. Ale źle też nie jest. Dobra, cóż. Dzięki za oświetlenie i do zobaczenia w następnym odcinku.